Cześć, witam Was na naszym kanale. To witam Was w drugim odcinku z serii Avatar World, w którym to zaproszę Lenę na nocowankę do mnie z chorsiakami. Jesteście gotowi? Więc start! Ach. Piękny dzień. Cześć, chorsiaczki. Idę do mojej mamy. Ciekawe, co zrobiła mi na śniadanie. Dzień dobry wszystkim. Widzę, mamusiu, że przygotowałaś mi płatki owsiane. Ty wiesz, co ja lubię. Z mleczkiem. Niam, niam. To, co lubisz zawsze. Mamo, wiesz co? Tak pomyślałam sobie. Wiesz, od ostatniego wyjścia do parku bardzo mi się spodobała ta Lena. Może zaprosimy ją na nocowankę? Okej, to jutro, dobrze? Dzisiaj wszystko przygotujmy, a na jutro zaproszę Lenę do nas na nocowankę. Pamiętaj przygotować różne rzeczy, żebyście tylko nie siedziały. Dobrze, mamo, to idę sobie zrobić plan. Tylko mleczka jeszcze się napiję. To idę. Okej, to na pewno będziemy chorciakować i zwróciłam uwagę na to, że podoba jej się konsola u mnie, więc będziemy na pewno też zagramy sobie. Może poczytamy różne książki o koniach. No i oczywiście będzie bitwa na poduszki. Zaraz wszystko przygotuję. Tylko najpierw pójdę po kalendarz. O. Myślę, że mama się nie zezłości, jak pożyczę. Okej. Jest super. Okej, to wszystkie poduszki, jakie znalazłam w domu. Teraz tylko trzeba je znieść na dół i urządzić nasz kącik. Tak, to będzie bardzo dobra zabawa. Okej, to chyba już wszystko, tato.
No, ja się dziwię, jak ty przez to coś widzisz.
<laughs> Dobra, chodźmy na dół. Okej, no to chodźmy. Będą piżama party.
Może chcecie to tutaj, przy kanapie? Czy bardziej przy gamingu?
Chyba bardziej przy gamingu.
Dobrze, no to ja ci tutaj zostawiam te rzeczy. No i rób co chcesz. Później jeszcze przyniosę lampki.
Dobra, etap poduszkowy zaliczony. Widzicie, ile tu poduszek? Ech, to po prostu raj. A te horsiaki. Trzeba im odłożyć tutaj ogłowia. Tak jak mówiła Lena. Okej. Położę je na tej specjalnej poduszce, które dla niej przyniosłam. No, chyba że będzie ona chciała na niej usiąść, no to wezmę je stamtąd, ale myślę, że spodoba jej się pomysł z poduszką dla hobby horse'ów. Uhu! Ile pierzu. <laughs> Okej, teraz jeszcze tylko muszę poczekać, żeby tata przyniósł światełka. Okej, światełka też już są. Teraz tylko czekamy na wieczór. A, i oczywiście muszę przynieść śpiwory. No i wiecie, zaplanować coś na ten wieczór.
Byłam na zakupach. Asiu, byłam na zakupach i zobaczyłam te fajne stroje małych odkrywczyń. Może będą fajne na, wiecie, na nocowankę.
Jasne, tato, dzięki. Właśnie o takich strojach fajnych myślałam. Są bardzo do siebie podobne. Ja będę miała ten, a ona będzie miała ten. Są by tak fajne. O, jeszcze zamontowałeś te huśtawki.
Tak, tak. Nie wiem, czy zauważyłeś, ale to już było wcześniej.
A, tak. Dobra. To tylko będziemy teraz czekać na wieczór. I, już nie mogę się doczekać. O, cześć. Basiu. Cześć, Amelio. Wiesz, czy Lena by nie chciała przyjść na nocowankę? Jasne. Poczekaj, już się jej zapytam. Tak, chcę przyjść. Tylko na ile nocy? Na jedną, tak wiesz, na piżama party z hobby horsami, czy jak to tam było. Okej, no to widzimy się gdzieś tak za godzinę? Okej, to my już na was czekamy. Okej, pa! Ach, okej, wszystko gotowe. Och, zostało tylko 5 minut. A, zaraz przyjdzie. Ding dong. Już otwieram, już, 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 już. O, cześć Amelio, zapraszam. Cześć, cześć. Dzień dobry pani. Gdzie jest Asia? Tam już siedzi. Okej, już do niej biegnę. Mamo, przyjdź jak najpóźniej jutro. Najlepiej o 16:00, pa! Nie będzie na pewno sprawiać kłopotu? Nie, możesz zostawić nawet do 17:00, do jutra. Więc... Pa! Okej, pa. Ale jak gdyby sprawiała problemy, zadzwoń. <laughs> Bez przesady. Nikt nie sprawia w tym domu problemów. Okej, wierzę ci na słowo. Ja już idę. Odpoczywaj. <laughs> Jasne.
Wow! To wszystko przygotowałaś, tak? Przygotowałam to sama. Też mama kupiła stroje dla nas na nocowankę, widzisz? Wow, piękny, ja też taki mogę? Tak. Masz troszeczkę inny, ale też ładny. O, przepiękny. Dzięki. Okej, chodź. Będziemy grać w gaming, hobby horsiakować, jak będzie ciemno. Uuu, brzmi ciekawie. Będziemy spać w śpiworkach. I lampki się zapalą wtedy, kiedy będzie już ciemno. Zobaczysz, jak będzie fajnie. Wow, jak pięknie kolorowo. Może zaczniemy od gierek? Jasne, zawsze chciałam to zrobić. Okej. To moja mama kupiła nową płytę, nową grę, więc mogłybyśmy w to pograć. Jasne. <laughs> Okej, to tylko ją tu włożę. Uhu! Kotek, dawaj! A, szybko! Uhu! Okej, szybko, uciekaj! Uhu!
Dziewczyny, może pójdziecie do ogródka pohorsiakować? Robię ognisko.
Jej, ognisko! Zawsze chciałam iść na ognisko w twoim domu. <laughs> Haha, serio? I wiesz co, dzisiaj jest nocowanka, więc jeździmy bez ogłowi. O, super! No to idziemy? Tak. Uuu, będzie jazda na oklep. Jupi!
Ognisko już rozpalone, dziewczynki. Możecie iść, tylko uważajcie i proszę, nie skaczcie koło tego ogniska.
Czyli nie pohorsiakujemy?
Pohorsiakujcie sobie w domku, dobrze?
Okej, a teraz chodźmy na ognisko. O, jak cieplutko. Ach, nie ma to jak prażone pianki. Wiesz co? Lubię, jak tak razem spędzamy czas. Ja też. Ech. Super. To co? Chyba już pianki się uprażyły. Znieśmy toast. Za konie! Niam. Okej, a teraz może pohorsiakujemy w domu? Okej, tu jest dużo więcej przeszkód.
Czekaj. No to jedźmy. Uhu! Pomiędzy kanapami. Haha. Dziewczynki, uważajcie. Haha. Trum, trum, trum. Jupi. Trum, trum. Uhu. Wihi. Och, robię już się trochę śpiąca. Ja też. Jeszcze bitwa na poduszki? Jasne! Dziewczyny, a za chwilę kolacja. Dobra, mama. Ale słuchajcie. Słuchaj, musimy zrobić bitwę na poduszki. Wybierz sobie poduszkę i zaczynamy bitwę. Tak! O, pf, pf. Wahaha! Pf. Ha, ha, ha. <laughs> Szybko za kanapę! Nie, haha, nie powstrzymasz mnie. Haha. Ha. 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 Dziewczyny, kolacja. Ach, no dobra. I tak bitwa na poduszki się udała. Masz rację. Mamo, czy coś ci się nie pomyliło? Naleśniki i czekolada truskawkowa na kolację? W końcu dzisiaj są piżama party. <gasps> Nie, ekstra! Jakie dobre! Ach, najlepsza kolacja w życiu. Pamiętajcie, że to tylko na piżama partach. Tak, mamo. A teraz może przytulcie się do swoich śpiworów, co? I pójdźcie spać, żebyście jutro mieli dużo energii. Dobra, mama ma rację. Tak, ja też się zgadzam. O, jestem serio zmęczona. <laughs> Okej. To może ja będę dzisiaj spał tutaj. Ach.
Która jest którą?
Ja jestem Asia, tato. A ja jestem Lena.
Ho, ho, trudno was rozpoznać. Dobrze, Krampeciku, dobrze, Kwiateczku. Pójdźcie już spać, dobrze?
Dobrze.
Dobranoc.
I tak zakończyła się nasza piżama partowa przygoda z chorsiakami. Tak, pamiętajcie o subików i łapkach w górę. Słuchajcie, napiszcie w komentarzach, czy podobały wam się piżama party u nas. Tak, oczekujcie na następne odcinki z naszej serii. Do zobaczenia, pa!